Słońce skaczą już zające, sarenki biegają, pszczółki miodek dają.
Motyle latają z kwiatka na kwiatek, w zbożu już rośnie piękny bławatek. Motyle latają z kwiatka na kwiatek, w zbożu już rośnie piękny bławatek.
Zorganizowaliśmy ten piknik wakacyjny z okazji e, inauguracji stowarzyszenia, ponieważ e, w marcu zarejestrowaliśmy się w Krajowym Rejestrze Sądowym jako Stowarzyszenie Rozwoju Sołectwa Turza. E, I chcieliśmy pokazać, że istniejemy, żeby ludzie zobaczyli, cóż to takiego, bo jest to nowość jednak na naszym terenie te stowarzyszenia.
No ja jestem bardzo dużym zwolennikiem wszystkich stowarzyszeń. Bardzo dziękuję osobom, które angażują się w to, aby powstawały stowarzyszenia na terenie naszej gminy. Uważam, że jak najbardziej takie huczne rozpoczęcie swojej inauguracyjnej działalności jest bardzo dobre, ponieważ no, po, po, przedstawia możliwości stowarzyszeń.
czternastego sierpnia, już niedługo, za praktycznie niecałe dwa tygodnie, wyjeżdżamy na wakacyjne spełnienie marzeń dzieci i osób niepełnosprawnych nad morze.
Czy dzieci już ze zniecierpliwieniem ogromnym czekają na wyjazd?
No na pewno. Zawsze się cieszą przed jakimkolwiek wyjazdem czy jakimś spotkaniem. To jest dla nich ogromne przeżycie i, i zawsze się cieszą z tego, że mogą spędzić miło czas z rówieśnikami i z wolontariuszami. Także jest to naprawdę ważne dla naszych dzieciaków. No i dla nas oczywiście też.
Życie znów piękne jest. Na wakacje nadszedł czas.
Dzieci stresują się bardzo przed takimi wystąpieniami. Czy jest to dla nich y, ogromna radość, wyzwanie?
No moja Majeczka, no nie ukrywam, no stresuje się, ale tutaj bardzo duże zasługi ma właśnie pani Basia, bo ona wdrożyła nasze dzieci i moja Majka po prostu jest zachwycona, bo ona uwielbia scenę, uwielbia muzykę i uwielbia występować.
Ja jeszcze może tutaj jeszcze raz podkreślę wielkie podziękowanie dla bezinteresownej pomocy Straży Pożarnej, która niesamowicie nam pomogła z całej gminy Rzepiennik Strzyżewski. To było niesamowite, jak można było zrzeszyć tyle osób w tak wielkiej sprawie, jak ten piknik charytatywny.
Co się czuje, kiedy widzi się, że taka właśnie duża grupa osób pomaga, są chętni do pomocy?
No chyba radość, że te dzieci nasze nie są odrzucane przede wszystkim i mogą brać udział z dziećmi zdrowymi w różnych zajęciach.
Zbierane są również nakrętki, tak?
Tak, zbieramy nakrętki. Mamy w Turzy dziewczynkę, która do trzeciej klasy teraz idzie, Wiktorię, jeździ na wózku, ona jest, potrzebuje ciągłej rehabilitacji. I już od jakiegoś czasu wśród, sami tutaj wśród siebie zbieramy nakrętki, ale chcielibyśmy nagłośnić tę sprawę, ponieważ potrzebujemy aż półtorej tony tych nakrętek, więc jest to około stu do stu dwudziestu litrowych worków.
No i jeżeli by się nam udało tej dziewczynce chociaż jeden turnus sfinansować, to bardzo byśmy się cieszyli. Myślę, że mieszkańcy tutaj będą otwarci, będą zbierać, każdą nakrętkę przynosić do klubu.
Dlaczego warto y, zachęcać y, sołectwa do tego, aby zrzeszały się w różnych stowarzyszeniach?
No to oczywiście są możliwości pozyskania środków finansowych z zewnątrz, z Unii Europejskiej, ale także z innych źródeł, więc y, mogą pozyskiwać fundusze, ale także to jest dobry do, możliwość spędzenia czasu, zaangażowanie się w rozwój sołectwa, rozwój gminy, także to jest bardzo korzystne.
Jest to nasz pierwszy piknik, który organizujemy, ale myślę, że zapełnimy tutaj program. Mamy bardzo fajną panią konferencjerkę, mamy y, występy grup, grupa śpiewacza z Turzy zabawi tu gości, y, będzie orkiestra dęta ze Rzepiennika Strzyżewskiego. W tej chwili y, będą śpiewać dzieci niepełnosprawne, tańczą, więc y, chcę przedszkolaki, o, byłabym zapomniała, to była pierwsza atrakcja. Nasze przedszkolaki pokazały piękne tańce, więc myślę, że wszyscy chętnie pooglądają i będą się dobrze bawić.
Heruś, heruś na corze, tunda, tunda, tum. Zimna woda w jeziorze, tunda, tunda, tum. Wojni, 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 dana, zimno woda w jeziorze, tunda, tunda, tum.